Hejka dziewczyny. Hejka, hejka. Dobra. Myślę, że dzisiaj zrobię filmik pod tytułem Czy mężczyzna widzi Was razem w przyszłości? Czy mężczyzna widzi, może Ciebie, tak? Bo tu indywidualnie Ciebie w przyszłości. Dobra. Czy mężczyzna widzi Ciebie razem w przyszłości? Czy widzi mężczyzna razem w przyszłości Ciebie? Dobra, zobaczmy. Ja powiem Wam tak, mężczyzna jest pokazany bardzo taki introwertyk, mądry, spokojny, wyważony, ale też wycofany. Jego życie było w przeszłości bardzo turbulencyjne. Podejmował walki, musiał bronić się, musiał po prostu stawać na wysokości zadania, nie miał takiego spokoju, ciągle były jakieś wyzwania. Ciągle, ciągle były jakieś, mogły być jakieś konflikty, jakieś sytuacje, które go wyczerpały i dlatego on usunął się w cień. Ale w tym swoim cieniu, w cudzysłowie, on sobie wybrał Was i często, bo, ja, bo mogło być tak, że poznaliście się i może mężczyzna się wycofał. I teraz sobie w tym swoim cieniu przemyśli sytuację związaną z Wami. Kolejna sprawa, jeżeli tutaj rozpoczęliście jakiś, jakąś relację i on się mógł wycofać, lub jeżeli się nie wycofał, to w jakiś sposób potrzebuje swojej przestrzeni. I on tej przestrzeni bierze Was mocno pod uwagę. Także jeżeli są, jeżeli sytuacja, w której mężczyzna się odsunął, podjął taką, taki czas tylko dla siebie, taką introwertyczną drogę, potrzebę e, znalezienia takiego wewnętrznego spokoju e, i, i żeby on mógł ruszyć z nową perspektywą w przód, to on na ten czas musi znaleźć um, odpowiedzi wewnątrz, w którą stronę on chce iść. Dlatego tutaj ten tytuł, czy mężczyzna widzi Was razem w przyszłości, świetnie jakby tutaj się zazębia. I tak, tutaj mężczyzna bardzo mądry, bardzo tutaj duchowy, bardzo ciepły i taki spokojny, wyważony bym też powiedziała.
Mm, może zgłębia wiedzę jeszcze do tej pory. I teraz tak, on jest bardzo ciekawy Waszej osoby, a jeżeli już go znacie, to i tak on wspomina sobie różne sytuacje z przeszłości. Ogląda Wasze zdjęcia, szuka jakichś pamiątek, konfrontuje się z tym, rozmyśla, rozkminia i zastanawia się, czy właśnie czy on widzi Was razem w przyszłości. Ale kolejną kartą jest karta jednak budowania, budowania stabilnej, stałej relacji i też mężczyzna, on chce wziąć odpowiedzialność za Was, chce tutaj właśnie budować tą przestrzeń i Wam pomagać, Was wspierać. Tutaj on może potrzebuje takiej zwyczajności w, w życiu. On nie potrzebuje jakichś fajerwerków i to tu jest mocno pokazane. Z tym, że trochę jest nieporadny uczuciowo. Myślę, że on też w sytuacjach, w których na przykład wycofał się, to on nie wie, jak do Was, jak, jak ma delikatnie do Was podejść. Jak tą randkę na przykład ma tutaj rozpocząć. Część dziewczyn może znać mężczyznę albo z biblioteki, może z jakichś takich, może, odle- może z, związanych też z leczeniem coś. No niekoniecznie, ale tak i z pracy, z pracy też. Może też z jakiejś restauracji, może jakiś kelner się podoba albo coś takiego. Więc ten mężczyzna, on jest taki trochę, um, niby się poka- on, no dobra, dobra, tak. On Wam pokazuje się trochę z innej perspektywy, bo on jest dojrzały bardzo. Ale on sobie myśli tak, jak ja się pokażę taki zadojrzały, to ona może yy, ucieknie, tak? Ona może nie będzie chciała aż takiego dojrzałego mężczyzny. Muszę trochę być taki, mm, to, to nie jest gra, tylko on chce po prostu być taki troszkę na luzie, o, na luzie, <clears throat> żeby nie stracił, nie stracił y, y, tej, tej, tego waszego zainteresowania i tego, y, no waszego zainteresowania, tak myślę. Ale tu jest pokazany mężczyzna, który na pewno chce zaprosić Was na randkę, uczuciową randkę, chce spotkania. Najpierw będą flirty, liściki. On się tutaj, on tutaj musi troszkę jeszcze pointrowertykować, pochodzić sobie i poszukać we wnętrzu odpowiedzi na, na ten temat i musi sobie przypomnieć różne sytuacje związane z Wami, jeżeli już się znaliście, a jeżeli nie znaliście, to gdzieś tam sobie szuka zdjęć, jakieś może po internecie, może po prostu nawet sobie wydrukował zdjęcie serio i ma i ogląda jakieś tam e, mm, sytuacje związane z Wami. I tutaj jest chęć jego zaproszenia Was na spotkanie. Najpierw może być taki delikatny flirt, delikatne rozpoznanie terenu, czyli znaczy też Was, tak? On chce Was poznać. Może coś mu nie wyjść w trakcie tego spotkania, może coś rozbić, coś tam niefartownego się wydarzy. Bardzo będzie się z tym niefajnie trochę czuł. Także żebyście tutaj nie wyśmiały go, żeby tutaj, bo ta jego wrażliwość jest bardzo głęboka. On jest bardzo wrażliwy, bardzo ciepłym mężczyzną, co zewnętrznie pokazuje w ogóle inaczej. Może być trochę pracoholikiem też. W każdym razie taki trochę naukowy człowiek, ale zarazem taka ciepła duszyczka, ciepła, czuła osoba, która jest z Wami mocno zainteresowana, zainteresowana i chce z Wami tworzyć w przyszłości relacje. Z tym, że on najpierw chce też poznać Wasze uczucia do niego, więc będzie delikatnie się starał, żeby tą relację rozkręcać, ale to wszystko będzie takie delikatne. Dobra, patrzymy dalej. Czy mężczyzna widzi Was razem w przyszłości? No ostrożny, ostrożny jest, ale widzi. Czy mężczyzna widzi Was razem w przyszłości? On też chce, on będzie też chciał pracować nad tą relacją. On będzie też prężył takie muskuły w cudzysłowie, żeby Wam pokazać, że on jest warty, że on, że z nim, że z nim faktycznie możecie mieć stabilizację. Troszkę tutaj mężczyzna może później stać się takim, ja nie widzę, że on jest jakimś tyranem, ale może być pracoholikiem i ta praca może go wchłonąć i to może być potem problemem i konfliktem w, w relacji. Tutaj jest pokazane, że, że on chce, on będzie chciał Wam udowodnić, że on się nadaje Na mężczyznę przyszłości. O tak, on wszystko będzie robił, żeby to Wam pokazać. Tutaj może być jeszcze problem, że Wy jesteście w fazie takiej albo rozstaniowej z innym mężczyzną, albo macie do wyboru dwóch mężczyzn. Um, powiem, powiem Wam, którego powinniście wygra-, wybrać. Problemem jest mężczyzna, który bardzo jest skupiony na pieniądzach. To tego ten mężczyzna, na tego mężczyzna uważajcie, bo on może mieć nieszczerość, może po prostu też prowokować Was w jakiś sposób, i, ale to nie będzie szło w tą stronę, w którą Wy myślicie. Drugi mężczyzna jest pokazany, to jest ten właśnie, który udowadnia swoją męskość, swoją przydatność, swoją taką, będzie Was wspierał, pomagał. Tutaj może po prostu też starać się być Waszą taką opoką i ostoją, więc tutaj ten mężczyzna będzie wstawał na wysokości zadania, żeby Wam to wszystko udowodnić. I tego mężczyznę powin-, powinniś-, powinnyście wybrać. Tak to ujmę.